Hi there, my name is Julita Litkowiec. I'm a first year student of English here at Szymon Szymonowic State School of Higher Education. Wonder what our school looks like? Let me show you.
Filologia angielska to jeden z najstarszych kierunków prowadzonych w Uczelni Państwowej imienia Szymona Szymonowica w Zamościu. Działamy od października dwa tysiące piątego roku. W tym czasie wykształciliśmy już prawie pięciuset studentów. Jeśli chodzi o nauczanie samego języka, najbardziej rozbudowany i realizowany przez wszystkie semestry studiów jest moduł Praktyczna nauka języka angielskiego, obejmujący zajęcia praktyczne z pisania, czytania, fonetyki, konwersacji, gramatyki oraz tłumaczenia. Oprócz zajęć poświęconych uczeniu się i doskonaleniu języka, oferujemy również szereg kursów filologicznych, których celem jest zaznajomienie studentów z historią, kulturą oraz literaturą anglojęzyczną, zwłaszcza brytyjską i amerykańską. Już po pierwszym semestrze studiów nasi studenci wybierają specjalizacje, które przygotowują ich do przyszłej kariery zawodowej. Są nimi specjalizacja nauczycielska oraz specjalizacja język angielski w biznesie i turystyce. W ramach pierwszej specjalizacji realizowane są przedmioty służące przygotowaniu psychologiczno-pedagogicznemu oraz dydaktycznemu do wykonywania zawodu nauczyciela, takie jak psychologia, pedagogika, metodyka i metodyka nauczania języka angielskiego, czy też emisja głosu. W ramach drugiej specjalizacji studenci zaliczają szereg przedmiotów związanych z biznesem i turystyką, by wspomnieć terminologię specjalistyczną, tłumaczenia, komunikowanie w biznesie i turystyce, bieżące problemy świata biznesu i temu podobne. Oferujemy między innymi dostęp do laboratorium językowego, pracowni komputerowej i dobrze zaopatrzonej w materiały dydaktyczne i naukowej biblioteki.
Do studiowania na Uczelni Państwowej w Zamościu przekonała mnie doskonała reputacja uczelni, a studia na kierunku filologia angielska w przyszłości dadzą mi możliwość pracy na całym świecie.
English studies at our school. Excellent teachers, friendly atmosphere, and a whole lot of knowledge. Come and join us.